Chciałam Państwu pokazać, jak prosto można zapalić w kotle firmy Blaze. Kocioł jest w funkcji postoju, więc tu jest wygaszone wszystko, ale w środku został węgiel drzewny, który chcieliśmy, żeby został. Odpalamy kartkę papieru, dosłownie. O. I czekamy, aż się rozpali. Jest na tyle intuicyjna automatyka, że ona sama wie, że ja chciałam rozpalić w tym urządzeniu i weszła w funkcję rozpalania, bez przestawiania czegokolwiek. Widać już, że w kotle się rozpaliło, bo widać tam żar czerwony. 52 stopnie już jest temperatura spalin, więc możemy zajrzeć do środka. Rozżarzył się węgiel drzewny i teraz możemy już dokładać. I kocioł, jak już dojdzie temperatura spalin do 100 stopni, przejdzie w funkcję pracy i już będzie pracował, aż skończy się drewno.
Jesteśmy firmą z 30-letnim doświadczeniem w branży. Specjalizujemy się w ogrzewaniu, chłodzeniu oraz fotowoltaice i magazynach energii. Nasi specjaliści chętnie odpowiedzą na wszystkie Państwa pytania. Zapraszamy do kontaktu oraz skorzystania z bezpłatnej konsultacji i niezobowiązującej wyceny. Dane kontaktowe znajdą Państwo w opisie pod filmem. Kontynuujmy.
A nie odstraszyła Państwa cena, no bo tutaj te urządzenia są nie tanie.
Początkowo wahaliśmy się, patrząc na cenę, ale jak się okazało, możemy uzyskać też dofinansowanie na zakup tego urządzenia. To już przestaliśmy mieć jakiekolwiek wątpliwości. Taką kotłownię przecież robi się na kilkanaście albo kilkadziesiąt lat. To jest już zupełnie nowoczesna kotłownia. Raz pojawiły się wymogi, że trzeba było zlikwidować urządzenie, które nie miało klasy energetycznej odpowiedniej. No, ale wybór konkretnie tego urządzenia to już był nasz wybór. Bo jest wiele na rynku urządzeń, które, można powiedzieć, udają kotły zgazowujące drewno. Ale w takiej technologii to jest naprawdę najnowocześniejsze urządzenie w tej chwili dostępne na rynku. Skłoniło nas przede wszystkim to, że producent daje 7 lat gwarancji, że jest opatentowana ta funkcja, że wykrywa, ile jest paliwa w nim i wie, że trzeba już tą warstwę żaru zostawić, żeby była łatwość rozpalenia tego ponownie, czy dołożenia w razie potrzeby drewna. Z uwagi na to, że jeszcze mój mąż też pracuje w tego typu instalacjach i zna różne rodzaje urządzeń, różne kotły montuje i wie we wszystkich po kolei, jak to działa, jak to funkcjonuje, no to mówi, że tu nie ma w ogóle nad czym się zastanawiać i trzeba takie urządzenie dokładnie zainstalować, jak wybraliśmy.
A tak w porównaniu mieliście Państwo kocioł, stary kocioł, który też był na drewno, on był zainstalowany w domu. I teraz tak porównując rok do roku, czy tu się pali mniej drewna, czy więcej?
No zdecydowanie mniej. Zdecydowanie mniejsze zużycie jest opału. Praktycznie poszło 1/3 z tego, co poszło, co szło zawsze corocznie. Więc no, odczuwalna jest różnica raz, że jest spalanie bardzo dokładne, bo popiołu jest, no nie wiem, takiego wiadereczka, nie wiem, 10 litrów, może z połowę na tydzień, gdzie wynosiło się tyle praktycznie codziennie z poprzedniego urządzenia. A tutaj w ogóle nie trzeba tego czyścić tak często, jak trzeba było to stare urządzenie. Raz na tydzień wyciągnąć no, dosłownie 5 litrów popiołu i wyodkurzać, to jest wszystko. Choć też nie ma konieczności, żeby to trzeba było odkurzać.
No tak, bo tutaj trudno, kotłownia pracuje już rok, a trudno uwierzyć, że tu się pali drewnem.
Jeśli jesteś zainteresowany kotłem Blaze lub chciałbyś porozmawiać i wspólnie wybrać najlepsze rozwiązanie do ogrzania Twojego domu, odezwij się do nas. Dane kontaktowe znajdziesz w opisie pod filmem. Dzięki, że zostałeś z nami do końca. Jeżeli zainteresował Cię ten materiał, zostaw like i koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy serdecznie.